Netflix przedstawił najchętniej oglądane filmy i seriale 2025 roku od stycznia do czerwca. W sumie widzowie obejrzeli ponad 95 miliardów godzin treści. W poprzednim TikToku były seriale, no to teraz zobaczmy, jakie filmy były najchętniej oglądane. Na miejscu 10 Guru i Minionki pod przykrywką, 70 milionów godzin. Ad Vitam 70 milionów, miejsce dziewiąte. Miejsce ósme Counter Attack 71 milionów godzin. Miejsce siódme The Electric State 74 miliony. Miejsce szóste Sekretne życie zwierzaków domowych 2 75 milionów godzin. No i pierwsza piątka Havoc 87 milionów, miejsce czwarte Poza jurysdykcją 88 milionów, miejsce trzecie Lista marzeń 96 milionów, Ostatnia kropla miejsce drugie 103 miliony, no i zdecydowanym zwycięzcą jest film Znowu w akcji 165 milionów. No, ja będę musiał chyba niektóre pozycje z tej listy nadrobić. Dajcie znać w komentarzu, czy spodziewaliście się takich wyników. Nie zapomnijcie zaobserwować mnie po więcej newsów ze świata filmów i seriali.